Orędzie Jezusa na czasy ostateczne. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Umiłowany ludu mój, moje najświętsze serce, źródło miłości, pragnie przyjąć moje dzieci, skruszone i nawrócone. Umiłowani moi, wysilcie się w czynieniu dobra. Porzućcie niewłaściwe myśli wobec waszych braci. Tak liczne są czyny, które uniemożliwiają wam przeżywanie w należyty sposób celebracji eucharystycznej, bo przybliżacie się do mnie z sercami z kamienia, bez miłości do bliźniego, nie zachowując w ten sposób pierwszego przykazania. Wydaje się, że chodzi w tym miejscu o przykazanie miłości Boga i bliźniego. Sądzicie, że mnie kochacie, ale wykluczacie bliźniego, z którego czynicie drewno na opał, aby spłonął i stał się popiołem rozwiewanym przez wiatr, bez żadnej litości. To jest ta chwila, której oczekiwaliście, nie przygotowując się, aby być samą moją miłością i dawać ją bliźniemu, ignorując fakt, że bez mej miłości jesteście niczym, a w nicości jesteście łatwym łupem diabła i demonów tego pokolenia. Moja umiłowana matka ostrzegała was, że zły przygotował ludzi, aby mu służyli i byli wykonawcami potwornych grzechów tego pokolenia. Szatan cieszy się, wiodąc mój lud w chaos ścieżkami demonicznych idei, którymi ludzkość raz po raz mnie krzyżuje. Zły czuje przyjemność, patrząc, jak człowiek cierpi coraz bardziej i bardziej, by go zniechęcić, a w ten sposób by łatwo mu się oddał, chociaż traci przez to duszę. Ludu miłowany, trwajcie w gotowości, by być wypróbowanymi w wierze przez tych, którzy kontrolują ludzkość i są zarządcami jedynej religii, która mnie wyklucza, bo nie jest ona moją wolą, lecz wytworem woli ludzkiej i której celem jest światowa dominacja. Bądźcie świadomi, że wiara jest wypróbowywana w każdym aspekcie życia ludzkiego, ponieważ w drodze mego ludu religia, edukacja, formacja moralna, gospodarka i tym podobne niosą w sobie ukrytą implicite wiarę we mnie, abyście wytrwali wobec narzucanych zarządzeń światowego ładu. Ludzie są zapędzani, jak bydło do zagrody, przez światową władzę, która depcze ludzką godność, doprowadzając ich do wielkiego chaosu, działając pod panowaniem zarządców szatana, uprzednio mu poświęconych z wolnej woli. Czekam z boską cierpliwością na grzeszników, aby się nawrócili ze skruchą, i nawołuję tych, którzy czują, że mnie kochają, by oddali mi się całkowicie, umacniając się w wierze, bez próżnych słów i pustych serc, lecz z prawdziwym i ciągłym praktykowaniem błogosławieństw, niestrudzenie adorując moją obecność w Najświętszym Sakramencie ołtarza. W tym tak trudnym dla ludzkości momencie trwają dalej i zwiększają się ataki chorób stworzonych przez źle wykorzystaną naukę jako przygotowanie, by potem ludzkość dobrowolnie poprosiła o znamię bestii, nie tylko po to, aby nie zachorować, lecz także aby uzyskać to, czego wkrótce materialnie zabraknie. Chodzi prawdopodobnie o produkty, na przykład żywnościowe. Zapominając o tym, co duchowe, z powodu słabej wiary. Chwila wielkiego głodu nadchodzi jak cień nad ludzkość, która nieoczekiwanie staje naprzeciw radykalnych zmian, przez co zmniejszają się zbiory w różnych strefach klimatycznych. Umiłowany ludu mój, módlcie się. Wzburzenie narasta w różnych narodach, pomiędzy nimi we Francji, Stanach Zjednoczonych, Włoszech, Szwajcarii. Umiłowany ludu mój, silne trzęsienia ziemi wywołują zniszczenia. Módlcie się za kraje, za które prosiliśmy was o modlitwę.
łącznie z Singapurem i Australią. Umiłowany ludu mój, módlcie się za instytucję mego Kościoła. Chwieje się. Umiłowane dzieci, rozeznawajcie. Niepotrzebne podróżowanie doprowadzi was do bycia ciągłymi obcymi na ziemiach, które nie są waszymi własnymi. Żyjecie ciągle w niepokoju spowodowanym nieoczekiwanym zamknięciem granic. Przybliżcie się do mojej matki. Ona was prowadzi ku mej drodze, mówiąc, zróbcie wszystko, cokolwiek On wam powie. Jan 2, 5. Moje dzieci nawrócone i przekonane są powodem złego samopoczucia dla złego. Dlatego bądźcie wytrwali w wierze. Nie lękajcie się. Ja będę z wami aż do końca. Niepokalane serce mej matki zatriumfuje, a wy jesteście jej dziećmi. Ja was oczekuję. Przyjdźcie do mnie. Wasz Jezus. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, nasz umiłowany Pan Jezus przestrzega nas, abyśmy jako Jego umiłowane dzieci starali się zdecydowanie być bardziej duchowymi i tak utrzymywać nieporuszoną wiarę. Wzywa nas się raz po raz do wypełniania pierwszego przykazania Bożego prawa, ponieważ z istotą tego przykazania wypełnia się następne przykazania. Nasz Pan Jezus Chrystus przekazał mi te słowa po powyższym orędziu. Człowiek odmawia zrozumienia tego, co niezbędne. A czym dla jego ducha jest panowanie nad ludzkim ja? Ukierunkowanie go w moim kierunku, jednocześnie gardząc tą pychą, która doprowadza was do patrzenia wyłącznie na samych siebie. Na tych słowach zakończył. Musimy rozważyć, że ludzkiego ja nie należy unicestwić, ale je nawrócić i doprowadzić do Ty Chrystusa. Amen.